Jesteśmy już na 17. zimowym lesie sztuki. Ktoś powiedział, że powinien być wiosenny, bo jest ciepło, ale no już od 17 lat, kiedy jest zima w lutym, zawsze odbywa się otwarcie drzwi do lasu zimowego. Władza nas otacza, władza jest wszędzie. Teraz w dzisiejszych czasach władza jest, no, z każdego kierunku nas atakuje. Ale myślę, że ta władza jest nie tylko tu w miastach czy w naszym życiu codziennym, ale władza jest także w przyrodzie, władza jest także w lesie, a może czas powrotu do lasu, żeby ukoić swoje bóle. Tutaj na Zimowym Lesie Sztuki, kiedy tytuł jest Władza, zauważyłem, że wielu artystów nie idzie dosłownie po to słowo, czyli tę politykę, nie wchodzi w politykę, tylko patrzy troszeczkę szerzej. Są prace związane właśnie z przyrodą. Może to jest jakaś chęć ucieczki od tego, co nas ogarnia, że to jest takie mocne, że już przestajemy na to patrzeć, tak jak przestajemy patrzeć na ból, bo jest wokół nas, także przestajemy patrzeć na wojnę, która jest obok nas. Po prostu marniejemy.
Sztuka zawsze mocno komentuje, czasami humorem, czasami ostrą krytyką władzę, więc te relacje są zawsze trudne i w ostatnich latach szczególnie było to widać, kiedy i artystów pozbawiono pracy, i też krytykowano, i odsuwano.
Czy wyrzucano poza takiego życia publicznego. Natomiast myślę, że to, co my obserwowaliśmy, to nie tylko miało wpływ w ogóle na świat artystów czy świat kultury, ale w ogóle na nas, na postrzeganie władzy, bo to, co jest rzeczywiście, to, co się wydarzyło, to nie jest tylko dewaluacja, ale w ogóle inne spojrzenie na władzę. Przez wiele lat ja uczyłem się władzy jako służby publicznej, czyli służby. A tutaj mieliśmy rzeczywiście do czynienia nie ze służbą, a z władzą nad kimś. I to chyba wywołało w nas taki efekt po prostu odrzucenia, co zaowocowało tym, co się wydarzyło 15 października.
Władza ma na ogół to do siebie, że często popełnia błędy poprzedników, a czasami jest lepsza od poprzedników. Więc raz jest lepiej, raz jest troszeczkę gorzej. Zawsze można z czegoś wybrać. Jeżeli wyszukuje się takie materiały archiwalne i przegląda różne ciekawe wypowiedzi przedstawicieli władzy, to można dojść do przekonania, że zaraz, zaraz, ja już to gdzieś słyszałem. To tak jak z ulubionym przebojem. Wychodzi nowy wykonawca, współczesny, przedstawia wspaniałą piosenkę, ale zaraz, zaraz, ja gdzieś to słyszałem, mam to gdzieś w tym uchu, może w prawym, obojętnie.
Po urzędach lepsze goście jak ludzi. O co chodzi?
Ekoliść Epika otrzymuje pani Małgorzata Biel, Ojczyzna ma twarz kobiety.
Inspiracja sama się nasunęła, bo to są wrażenia i uczucia, które miotają mną i myślę, że większością z nas, kobiet polskich, Polek. Tak się właśnie czuje kobieta w naszym kraju, w Polsce. Stara się zachować swoją dumę i godność mimo ciężkiej sytuacji w tej chwili i politycznej, i gospodarczej. Kobieta, która jest przez niestety okoliczności, jakie są w tej chwili niesprzyjające dla radości, szczęścia i spokoju bytu rodziny. Kobieta, która jest okradziona, wykorzystana, w niedostatku, ale stara się jakoś brnąć dalej dumnie, z podniesioną głową. I ta symboliczna korona ma pokazywać jej dumę, mimo że no niestety, ale ona nie jest tak do końca szczęśliwa, bo nie może być szczęśliwa, stara się podnieść z tej ciężkiej, trudnej sytuacji.
Dezinformacja to władza.
Gratuluję.
W tej chwili bardzo jesteśmy medialni wszyscy. Wszyscy mamy komórki. Bardzo łatwo nam manipulować sobą nawzajem, podpuszczać się i trudno odkryć prawdę. Więc taka była inspiracja mojej pracy, że dezinformacja, informacja jest władzą, ale również dezinformacja jest władzą i właściwie bardzo trudno w tych meandrach odkryć prawdę.
Liryka, Ekoliść, Roman Szmelter, Oskar 1. Gratuluję.
Jak głębiej się zastanowimy i popatrzymy na ten obraz, to stwierdzimy, że faktycznie władza jest nie tylko to polityczna, ale władza jest w domu, bo też może żona rządzić, czy dzieci nami rządzą, albo rządziły, jak były małe. A w tym wypadku władza wśród zwierząt jest tak dokładnie widziana i wiemy o tym, że tak jest, ale nie zastanawiałem się, że tak faktycznie może być. I tutaj akuratnie właśnie ta sytuacja przez ten puzzle tych obrazów z psami, który malowałem, skojarzyła mi się właśnie jako rozwiązanie tego zadania, które na ten zimowy las została tutaj nadane jako władza. I
To